Friend. Witam Was serdecznie na live'ie dzisiejszym z koszenia, fajnie koszenia kukurydzy, z pryskania oprysków kukurydzy. Czekajcie, o, zmienię Wam trochę kamerę, żebyście widzieli trochę lepiej. Pryskamy sobie kukurydzę odżywkami i na robaka. Ogólnie tak, nagrywam dla Was również odcinek z tego, także też jakoś live długi nie będzie, ale postaram się, żeby chociaż jakieś parę minut tego live'a tutaj było. Pewnie w oddali słyszycie 30, jak sobie, jak jedzie. Także co tu dużo mówić. Zobaczę, jak to w ogóle z zasięgiem, bo nie wiem, czy tu w ogóle zasięg będzie jakoś dobry, czy nie. Tak na razie to powiem szczerze, trochę przerywa. Ale mam nadzieję, że jakoś wie. O, 30 w akcji. <laughs> Tam tata pryska. <clears throat> Mówię, tata będzie pryskał, to ja sobie coś tu ponagrywam dla was. Tam w oddali 30 jest. Witam, witam wszystkich na live'iku. Trochę powiem szczerze, późna godzina, ale w miarę jeszcze nie jest aż taka, o, powiem szczerze, nie jest jeszcze aż taka <laughs> późna godzina, żeby sobie tutaj, żeby nie pryskać, ale powiem szczerze, teraz jak ten wieczór przychodzi, to tak te komary tną i tak dalej, że to jest masakra. Witam, witam wszystkich bardzo serdecznie. Zostawcie łapeczkę do góry, będzie mi bardzo miło. No, witam serdecznie. Trochę mojej kamery trochę mnie pokażę, <laughs> żeby nie było, że tu jakiś robot albo coś mówi. Teraz wam pokażę 30 w całej okazałości. Niech <clears throat> tylko podjedzie. Czekajcie. O, 30 się zbliża. Czekajcie. O, proszę bardzo. 30 aktualnie jest. <laughs> Witam serdecznie. Ale powiem szczerze, słońce mocno, Słońce mocno świeci. Witam serdecznie wszystkie osoby zgromadzone na live'ie. Witam serdecznie Paweł Rozkosz. Hej, hej, witam serdecznie na live'iku. No, tam 30. Także tak jak mówię, pryskamy sobie, pryskamy właśnie odżywkami i tutaj jeszcze na robakach. Mówię, ustanę tutaj, powiem szczerze, ta kamera w tym telefonie to obejmuje całe, można powiedzieć, pole. O, tam jak widzicie wiatrak jest, tutaj 30. O, dobra, powiem szczerze, o, tak wezmę, żebyście widzieli trochę bardziej. <clears throat> Wiesz, Paweł, tutaj, no już tutaj witam serdecznie 14 osób. Wiesz, tutaj też taki live na szybko, niezapowiadany. To też trochę, no i wiadomo, też ciekawe jak to z powiadomieniami. Także, ale ważne, że ktoś jest, ważne, że tutaj ktoś <laughs> chociaż ogląda, także witam wszystkie bardzo serdecznie osoby. Dobra, wiecie co, ja sobie, o, tak, ten, żebyście widzieli bardziej. O, wiatrak. Kurde, ale powiem szczerze, teraz tak porównać tą 30 do tego wiatraka, no trochę <laughs> jest różnica ogólnie. Jak sobie teraz oddalę tak kamerę i pokażę wam na całe pole, no to praktycznie jest trochę jest różnica. Ja o 20, no akurat taka, powiem szczerze, godzina jest wieczorna, no czwartek wieczór, akurat pewnie albo z robotki pewnie ludzie wracają, albo po prostu tak sobie chcą poodpoczywać. Także miło mi, że tutaj wpadliście na live'ika i co? O, witam serdecznie. Także co? Pryskamy sobie cały czas. W ogóle tak, jeszcze zapraszam Was serdecznie na vloga z pryskania, bo coś tam mam już nagranego. Jeszcze sobie za chwilę później coś dogram. Także mówię, ten live nie będzie jakoś mocno długi, bo mówię, no chcę jeszcze dla Was ponagrywać. Anastazja Baran, witam serdecznie na live'iku. No i mówię, ten live też nie jakoś za długo nie będzie, bo chciałem jeszcze dla Was, mówię, nagrać, dokończyć tego vloga. Tomcio Gracz, siema, witam serdecznie Tomcio Gracz na kolejnym live'ie, witam serdecznie. No, dobra. W ogóle ja się tak zastanawiam, co wy będziecie mnie <laughs> tu oglądać, czekajcie, zaraz wam przełączę na 30. O, bo aktualnie, o, jest tam. W ogóle tak się zastanawiam, może przejdę gdzieś.
widać, ale chociaż w sumie powiem szczerze, to miejsce akurat <laughs> tak najlepsze jest do tego, no, do tego, żeby tak sobie nagrać i ogólnie ten obiektyw w telefonie, to jak sami widzicie, no całe pole mam, można powiedzieć, naraz jakby w całej kamerze. <clears throat> Także miał być dzisiaj odcinek, ale nie wiem, czy się dzisiaj wyrobię z tego, z pryskania jakiś odcinek nagrać. Także mówię, live jest w razie czego, jakbym się nie wyrobił z właśnie tutaj, jakbym się nie wyrobił tutaj z właśnie vlogiem. Także mówię, dzisiaj live, chyba że montaż nie zajmie jakoś długo, to jeszcze dzisiaj live'a będziecie mieli. Chyba że tak jak mówię, się nie wyrobię, to po prostu będzie odcinek jutro, ale to mówię, wyczekujcie, wyczekujcie, kiedy ten odcinek będzie. Kurde, powiem szczerze, naprawdę teraz wieczór jest, to już naprawdę te komary tak gryzą, czy tam w ogóle inne jakieś robactwa, nawet nie wiem, co to jest. I jak to można powiedzieć, w ogóle jak to nazwać, bo kiedyś to były komary i tak dalej, a teraz to powiem szczerze, jest co chwilę coś nowego, jakieś robactwo. No i to samo też jest na zbożach. Niestety, nowe choroby. Witam serdecznie, Mikołaj. Witam, witam. Dobra, tutaj jeszcze pokażę wam pole. Ja jeszcze sobie pozdrawiam bardzo serdecznie, Mikołaj. Bardzo serdecznie pozdrawiam. No dobra, będę musiał wejść sobie na ten, bo samochód jedzie. A tutaj, ale ja sobie tutaj akurat na poboczu stoję, w sumie na polu to mogę sobie tu stać. Kurde, ale naprawdę nie. Dobra, dziękuję. Dobra, przejechał, to można lecieć dalej z live'em. Także mówię, co, live'ika pewnie zaraz będę kończył, bo mówię, taki szybki live, żeby wam pokazać, że coś się dzieje <laughs> na gospodarstwie, że nie tylko tutaj, mówcie, nie tylko jakieś farmingi i tak dalej, <laughs> ale również i pryskanie. O, tam w oddali 30 jest. Proszę bardzo. <laughs> Także tak to wygląda. Ogólnie, no powiem szczerze, kukurydza zła nie jest. Kukurydza, jak sami widzicie, no nie wiem, może tutaj w sumie sami możecie ocenić. Nie jest jakaś może najlepsza, no bo to wiadomo, że są kukurydze lepsze, ale chyba aż taka <laughs> najgorsza nie jest, także Tak to wygląda. No powiem tak, zachwaszczenia, no tutaj na początku jest to ten, no ale tutaj taki kawałek, nie wiem, z 2 na 2 metry jest, a tutaj jak sami widzicie jakieś pojedyncze są chwasty. Także co, ja będę powoli kończył live'a, bo chciałem jeszcze dla Was nagrać właśnie dokończenie tego vloga. Także co, będę nagrywał zakończenie tego vloga i słyszymy się może jeszcze dzisiaj na odcinku, chociaż wątpię, że ja go zmontuję jeszcze dzisiaj, ale jeżeli zmontuję, no to bardzo serdecznie na odcinek z pryskania zapraszam. Dzięki za live'ika, do następnego, trzymajcie się i cześć.